W piątek widzowie mogli zobaczyć nowe wydanie programu śniadaniowego Halo, tu Polsat. Tym razem przywitali się z nimi Paulina Sykut-Jeżyna i Krzysztof Ibisz. Jak przyjęli ich odbiorcy? Halo, tu Polsat, prowadzący Halo, tu Polsat, to nowa telewizja śniadaniowa, która zadebiutowała w zeszłym tygodniu. Kim są prowadzący? Gospodarzami wydań zostali Agnieszka Hyży i Maciej Rock, Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski. Paulina Sykut-Jeżyna i Krzysztof Ibisz, chociaż od startu mija właśnie tydzień, to dopiero dziś ostatnia z wymienionych par mogła sprawdzić się w nowej roli. Wszystko za sprawą liczby wydań w tygodniu. Halo, tu Polsat, jest emitowane bowiem w piątki, soboty i niedzielę. 6 września nadszedł czas, w którym o poranku widzów powitał duet Sykut-Jeżyna Ibisz. Warto podkreślić, iż prezenterzy ci mają już na swoim koncie długą współpracę. Razem prowadzą bowiem M. Inaczej, Taniec z Gwiazdami, a także liczne koncerty telewizji Polsat. Teraz jednak mogli sprawdzić się w zupełnie nowym formacie. Jak sobie poradzili? W komentarzach publikowanych na oficjalnych profilach programu wyróżnić można dwie grupy widzów. Podczas gdy jedni nie szczędzą komplementów pod adresem Pauliny i Krzysztofa, inni mają na ten temat zupełnie inne zdanie. Krzysztof Ibisz i Paulina Sykut-Jeżyna w Halo, tu Polsat, widzowie śledzący debiut Ibisza i jego telewizyjnej partnerki doceniali M. Inaczej, autentyczność oraz energiczność wspomnianej dwójki, oglądałam, było super, duet nie do zastąpienia. Więcej Pauliny i Krzysia prosimy, najlepsza energia w piątkowy poranek, z drugiej strony pojawiły się głosy sugerujące naniesienie pewnych poprawek. Fajna para, ale mam zastrzeżenia, panuje chaos, nie da się nic wynieść z rozmów. Prowadzący przerywają.
Powinniście nad tym popracować, widać, że cały czas próbujecie coś poprawiać i fajnie, że w końcu możemy oglądać jakieś ciekawe tematy jak dzisiaj ogrodnictwo czy ci starsi państwo na końcu, ale serio, żeby tak oczywiste rzeczy poprawiać dopiero w 4 odcinku? Jako nowa śniadaniówka, pierwszy odcinek powinien tak wyglądać, bo wtedy mieliście największą szansę zdobyć nowego widza i go zatrzymać, a z pierwszego odcinka zrobiliście program plotkarski. Ludzie, dajcie posłuchać jednego mówcy, nie wszystkich naraz, Ibisz i jego telewizyjna partnerka są zbyt głośni i to bardzo przeszkadza i denerwuje w oglądaniu. A wy, co sądzicie?